Wojska ukraińskie zatopiły rosyjski krążownik, który nazywał się Moskwa. Dzisiaj więcej na ten temat, bo jest to pierwsza praktycznie taka sytuacja od wielu, wielu lat, od dziesiątek lat, kiedy praktycznie tutaj no, Rosja straciła swój krążownik, tak, swój okręt wojenny. Czy rzeczywiście ten okręt wojenny był tak doskonały, czy była to bardziej kwestia propaganda, a sprzęt tam, który znajdował się system, był przestarzały? Dzisiaj właśnie na temat tej sytuacji. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, media informują o tym, że wojska ukraińskie zatopiły rosyjski krążownik z marynarki wojennej rosyjskiej, który nazywał się Moskwa, dosyć ciekawa też nazwa, czyli można powiedzieć, że Ukraińcy zatopili Moskwę. Natomiast to był taki flagowy, sztandarowy praktycznie no tutaj okręt, gdzie Putin tak tutaj lubił zdjęcia sobie robić, czy nagrywać filmy na jego tle przy okazji jakichś uroczystości wojskowych pokazujący potęgę. Ale czy rzeczywiście to była potęga, bo jednak znawcy, jeśli chodzi o marynarkę wojenną, ja nie jestem znawcą, tak, ale znawcy mówią, że ten sprzęt, który tam znajdował się, był przestarzały i że nawet nie było trudno zatopić praktycznie ten okręt wojenny, bo na przykład tutaj sprzęt wojskowy czy rakiety, które tam się znajdowały, nie znajdowały się na powierzchni, tak na górze praktycznie tego okrętu, tylko jakby po prostu wbudowane były w ten okręt. W momencie, kiedy został zaatakowany, no to nastąpił wybuch praktycznie na całym tym statku i on zatonął, i on praktycznie zatonął, a tak można byłoby w sytuacji takiej awaryjnej mogliby wystrzelić praktycznie te rakiety i dalej mógłby ten statek dryfować. No więc jakie tu informacje podaje Wikipedia, jeśli chodzi o ten okręt Moskwa i czy rzeczywiście jest to spektakularny sukces, jeśli chodzi o wojska ukraińskie? Moskwa do 1995 roku, sława sowiecki, a następnie rosyjski krążownik rakietowy, tak, okręt wodowany w 1979 roku, a wszedł do służby w 1982 roku. No, on potem przechodził naprawy w latach 90., potem drobne tak korekty, także po prostu w latach 2000. No i teraz ostatecznie praktycznie ten okręt został zatopiony, został ostatecznie zatopiony. Ciekawa tam też była sytuacja, że praktycznie ten okręt przez pewien czas, no nie teraz, ale wiele lat temu był naprawiany w praktycznie tutaj w porcie na Ukrainie. No i strona rosyjska nie wywiązała się, nie zapłaciła za naprawę i podobno strona ukraińska tam wymontowała to, co było bardziej cennego z tego statku, jako formę rozliczenia za to, że po prostu strona rosyjska nie zapłaciła. Dosyć ciekawa też po prostu sprawa. Podobno według znawców tutaj ten okręt był przestarzały, ten system, który tam znajdował się, był przestarzały. Chociażby sam fakt, że okręt ten mógł tak naprawdę tylko strzelić do kilku celów, a nie do kilkudziesięciu praktycznie celów, tak to ma miejsce w przypadku tych nowoczesnych, tak, okrętów. Zresztą pamiętajmy o tym, że jeśli chodzi o okręt wojenny, tak, no, który pochodzi z 79 roku, czy wszedł praktycznie do eksploatacji w latach 80., a dzisiaj mamy lata praktycznie tak 2022 rok, no to w przemyśle zbrojeniowym kilka lat to jest po prostu przestrzeń kosmiczna, można powiedzieć, tak, odległość kosmiczna, dużo się praktycznie bardzo zmienia. Natomiast jeśli chodzi o właśnie ten okręt, to miał on budzić postrach, grozę, jeśli chodzi o walki na wodzie, a tu się okazuje, że strona ukraińska go zestrzeliła rakietami, rakietą, która praktycznie leciała kilka metrów nad powierzchnią tutaj morza, tak, i ten praktycznie statek miał praktycznie tutaj być zatopiony i spocząć na dnie Morza Czarnego. Na dnie morza praktycznie Czarnego. Według Wikipedii taka jest informacja, że tutaj brał udział w inwazji na Ukrainę w 2022 roku, wizerunkowo wykorzystany podczas ostrzelania Wyspy Wężowej 24 lutego. 13 kwietnia 2022 roku został trafiony i uszkodzony dwoma pociskami manewrującymi system Neptun. Strona rosyjska nie podała przyczyny uszkodzenia, lecz przekazała informację, że na okręcie w wyniku pożaru doszło do eksplozji amunicji. Rozległość zniszczeń jednostki spowodowała, że okręt musiał zostać częściowo opuszczony przez załogę. Pozostawiono tylko część personelu niezbędną do utrzymania i zabezpieczenia jednostki podczas holowania. 14 kwietnia 2022 roku wieczorem Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej poinformowało, że podczas holowania okręt zatonął w warunkach sztormu. No akurat z tym na końcu się nie zgadzam, z tymi informacjami, chociaż one zostały podane tutaj oficjalnie. Tak, on został trafiony, a następnie był holowany i podczas holowania zatonął. Wątpię, tak? Podobna informacja była taka, że tam załogi było kilkaset osób, około 500 osób, z czego uratowało się tylko kilkadziesiąt osób. Wiadomo, strona rosyjska wszystko przedstawia jakby na swoją korzyść, tak, że lekko został trafiony, następnie był holowany. Po pierwsze tak, to była dosyć znaczna jednostka, więc pewnie byłby problem z tym, żeby ją holować. Poza tym holować to można w przypadku jakiejś drobnej usterki, natomiast jeżeli ona została trafiona, to zanim po prostu inny okręt przypłynął mu z pomocą, to minął jakiś czas, więc moim zdaniem to jest mało prawdopodobne, żeby rzeczywiście tutaj podczas holowania po prostu został trafiony przez Ukraińców, a następnie zatonął, tak? I z załogi kilkuset osób, tylko kilkadziesiąt osób praktycznie się tutaj uratowało. No więc tak wygląda sytuacja.
Jeśli chodzi o ten krążownik Moskwa, który no, miał być tutaj flagowym, sztandarowym praktycznie tak okrętem, czym się chwaliła strona rosyjska. No, Putin lubił sobie robić zdjęcia, czy robić praktycznie filmy na tle tego krążownika, bardziej z kwestii propagandowej, że on tak buńczutnie wyglądał, ten krążownik, a więc miał wiele luf, dział i więc no, wydaje się, że po prostu wtedy taki krążownik jest niebezpieczny, tak jak jest naszpikowany tutaj praktycznie tymi systemami rakietowymi. To tak czasami po prostu jak człowiek, tak? Jak widzimy jakiegoś człowieka, który jest napakowany, wielki, tam ponad 130 kg czy 150 kg, to mówimy, kurczę, ale on jest potężny, tak, on by cię zgniótł w jednej ręce i tak dalej. A okazuje się, że czasami ktoś jest po prostu mały, krępy, zwinny, chudy, ma większą po prostu parę, szybciej by sobie dał radę z takim dryblasem niż ten dryblas, tak? No więc tutaj rzeczywiście wielki okręt sztandarowy, natomiast jeśli chodzi o technologię, przestarzały, modernizowany, no a teraz ostatecznie po prostu został zatopiony. Natomiast niewątpliwie tutaj strona ukraińska dopięła swego, tak? To był odwet za ten atak na Wyspę Węży, słynny praktycznie, gdzie ci obrońcy, jeśli chodzi o Wyspę Węży, nie chcieli się poddać, tak? No były tutaj różne informacje, że zostali zabici, potem, że trafili do niewoli, natomiast właśnie tam brał udział ten krążownik w ataku na tą Wyspę Węży, więc tutaj strona ukraińska pewnie przyjęła sobie tako punkt honoru, żeby zatopić ten krążownik. No i została namierzony, praktycznie została wystrzelona rakieta i ostatecznie praktycznie ten krążownik zatonął. Natomiast na pewno jest to duża strata, w sensie w ogóle po prostu tak, marynarki wojennej, bo wiadomo, że czołgi każdego dnia niszczone są i tak dalej, Ukraińcy niszczą, natomiast w sensie Rosji, z punktu widzenia Rosji, tak, strata dla nich, no bo dla Ukraińców i dla świata to dobrze, tak, bo jeden okręt mniej, jeśli chodzi o Rosję, która atakuje tej Ukrainę, ale z punktu widzenia jakby Rosji to jest strata, no bo oni praktycznie nie stracili tej krążownika od kilkudziesięciu lat. Bodajże tam po prostu tutaj ostatnio kilkadziesiąt lat temu praktycznie stracili krążownik, natomiast teraz tutaj nie mieli takiej straty, tak? W ostatnich latach nie mieli takiej straty. No i też to są bardzo kosztowne takie krążowniki, chociaż ten wydaje się, że gdyby po prostu zakończyła się ta wojna, on by w tym brał udział. Gdyby nie został zatopiony, to pewnie po prostu po tej misji teraz, znaczy po misji, po tym ataku, tak, no bo to nie jest misja, ale w sensie wojskowym, tak mówię jakby tutaj, tak, że sprzęt bierze udział w jakichś po prostu działaniach militarnych, to pewnie po prostu gdyby zakończyły się te działania militarne, to on tak by poszedł na żyletki czy do jakiegoś muzeum, tak. No ale mimo wszystko sukces Ukraińców, tak, można powiedzieć, że w jakiś sposób też sukces światowy. Pytanie też jest takie, czy to była bardziej kwestia propagandowa, czy rzeczywiście sukces, no bo wiadomo, że Rosja też ma inny sprzęt wojskowy, lepszy, nowocześniejszy, ten był po prostu bardziej kwestią takiej propagandy, a może rzeczywiście strona rosyjska chwali się, jaki to ma sprzęt wojskowy, okazuje się, że ten sprzęt wojskowy jest stary, przestarzały, bo wszyscy myślą, że No na początku ten sprzęt, który daje tutaj strona rosyjska, stare czołgi i tak dalej, nawet powstają takie filmiki, tak, że po prostu czym oni jeżdżą, to wszyscy myślą, że to tak jest. To jest zagrywka pokerowa, że specjalnie to robi Putin, na początku wysyła stary sprzęt, a ten nowy sprzęt trzyma w wodzie. A może się okazuje, że on chce, żeby tak świat myślał, że to jest zagrywka pokerowa, a de facto nie ma tego sprzętu nowoczesnego i dalej będzie się posiłkował tym starym sprzętem, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!